Litewski minister spraw zagranicznych ostrzegł przed jakimikolwiek porozumieniami pokojowymi z Rosją. Podkreślił, że jakikolwiek rozejm z agresorem daje Rosji jedynie czas na dozbrojenie. Kopiemy okopy dla naszych dzieci. NBC News napisało, że USA i Unia Europejska rozpoczęli zakulisowe dyskusje z Ukrainą na temat rozmów pokojowych z Rosją. Pierwsze spotkanie miało mieć miejsce w październiku, jest spowodowane obawą o zakończeniu finansowania sprzętu przez państwa zachodnie. Jednak takim rozmowom zaprzeczyło środowisko Zełenskiego. Co nie zmienia faktu, że coraz częściej mówi się o tym, że Ukraina zostanie zmuszona, by zasiadła do rozmów pokojowych z Rosją. Skandale korupcyjne związane z najbliższym otoczeniem prezydenta Ukrainy Zełenskiego powodują, że traci on poparcie wśród społeczeństwa. Mieszkanie wynajmowane i taka łazienka, co tanim kosztem można położyć na ściany przy prysznicu. Zdjęcia mile widziane. A jak tam wasze prysznice w wynajmowanych mieszkaniach? Zdjęcia mile widziane. Miedwiediew napisał, że Polsce grozi bezpośrednia konfrontacja z Rosją i Białorusią. Dodał również, że działania Warszawy mogą doprowadzić do wybuchu III wojny światowej. Orędzie prezydenta Andrzeja Dudy bez zaskoczenia. Misję tworzenia nowego rządu zlecił Mateuszowi Morawieckiemu, a nie mi.